Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Lubinie w listopadzie ubiegłego roku rozpoczęli kolejny raz zbiórkę maskotek, zabawek oraz gier planszowych w ramach akcji Oddaj pluszaka dla dzieciaka. Już od kilku lat lubińska komenda wychodzi do mieszkańców miasta z tą inicjatywą, którą każdorazowo mieszkańcy wspierają. Jako pierwsi do akcji włączyli się policjanci i pracownicy cywilni zatrudnieni w komendzie. Po ogłoszeniu akcji mieliśmy nadzieję na pozytywny odzew ze strony lubińskiej społeczności, ale w tym roku wsparcie, które otrzymaliśmy od mieszkańców, przerosło nasze oczekiwania. Do budynków komendy przy ulicy Traugutta oraz przy ulicy Kilińskiego praktycznie codziennie przychodzili chętni do przyłączenia się do akcji lubinianie. Z dnia na dzień pokój zespołu profilaktyki społecznej zapełniał się ogromnymi workami wypełnionymi pięknymi pluszakami. Po miesiącu od ogłoszenia akcja zakończyła się. Policyjny Mikołaj przed świętami Bożego Narodzenia odwiedził chore dzieci w szpitalu miejskim w Lubinie. Zebrane pluszaki zostały przekazane dzieciom przebywającym w szpitalu. W trakcie odwiedzin każde z dzieci otrzymało maskotkę, która pomogła umilić czas choroby. Zabawki do szpitala zostały przekazane ponownie kilka dni później. Pluszaki trafiły do kosza, z którego każde dziecko w momencie opuszczania placówki może zabrać ze sobą. Kilka dni temu policjantki Zespołu Profilaktyki Społecznej odwiedziły ponadto dom samotnej matki w Ścinawie, gdzie od teraz maskotkami będą mogły cieszyć się dzieci tam zamieszkujące. Pragniemy jeszcze raz ogromnie podziękować wszystkim za aktywne włączenie się do akcji poprzez obdarowanie dzieci nowymi zabawkami, grami, książeczkami czy też klockami. Dziękujemy wszystkim mieszkańcom oraz przedszkolom i żłobkowi z terenu miasta za zaangażowanie w akcję swoich wychowanków i ich rodziców.